Prawie gotowa i za chwileczkę ruszymy. Krzysiu Skobowski oczywiście będzie tutaj puszczał, startował zawodnika. My z Jarkiem trzymamy, żeby za bardzo tutaj nie ruszył za szybko. Ostatnie przygotowania, wytarcie butów. I poszedł. Dajesz, dajesz, dobrze, dobrze, dobrze. Pierwsze trzy metry, teraz trzeba rozpędzić. Jest już rozpędzony, coraz szybszy. Oj, tu będzie dobry czas. Przypuszczam, że na moje oko poniżej dwudziestu sekund, ale mogę się mylić. Jeszcze, jeszcze małe cztery metry. Trzy, dwa, jeden, opona! Przyjechał do nas z Rozerwia. Co roku startuje i co roku ma dobre bardzo, dobre bardzo tutaj wyniki sportowe. Cały czas jest na równej ścieżce, zawsze jest w trójce, rzadko kiedy jest czwarty. Tomek, ja tylko zapytam ciebie, jaką masz wagę?
Około sto trzydzieści kilogramów.
sto trzydzieści kilogramów, czyli pięć kilogramów.
Moja waga to jest w sezonie zawsze takie sto trzydzieści, sto trzydzieści dwa. Od pewnego czasu nie wchodzę na wagę, bo boję się, że zobaczę mniej, także sto trzydzieści tego się trzymają.
Widzi Państwo? On się boi, że będzie mniej, a kobiety myślą o tym, żeby było mniej. Dobrze, Tomek. Uwaga, uwaga. Chwila przygotowania. Poszedł. Ale mam wrażenie, że troszeczkę ciężej ruszył niż Paweł Piskorz, ale to zobaczymy. Zobaczymy na mecie. Za to teraz mam wrażenie, że nadrabia. Na tym pierwszym biegu, na tym niskim biegu ciągnij, ciągnij Tomasz, Tomasz. Jeszcze masz siedem metrów. siedem, siedem, sześć, to szybko mija. cztery, cztery, trzy metry. Jeszcze, jeszcze, tylko dawaj, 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 metr, metr, no koniec. Zaraz zobaczymy, jaki wynik. dwadzieścia cztery, czterdzieści. Drugi wynik. Ta końcówka, Tomek, ta końcówka była tak.
Się, że Tomasz Lademan osiągnął taką prędkość w porównaniu do swojej masy, że ciężarówka na ostatnich metrach e, włączyła czujnik antyzderzeniowy. Cieszymy się, że nasze ciężarówki mają taki system. E, Tomek, jeżeli będzie chciał, będzie mógł powtarzać konkurencję, bo minimalnie mogło to pogorszyć jego wynik. Czujnik jest już wyłączony, Pawełku.
Wiesz, Paweł, o czujnikach, żeby czasami nie było z tyłka, proszę ciebie, tego. Dobra, uwaga. Start! Dawaj, dawaj, znów! Teraz, teraz, dwie nogi, dwie nogi ciągniesz na jedynce, ciągniesz, ciągniesz szybko. Idziesz, idziesz, teraz rozpędzasz go. Rozpędzasz go, rozpędzasz go, przecież ważysz sto pięćdziesiąt kilogramów. Tu z tą wagą nie ma żartów. Zderzenie się z tobą to jak zderzenie z tirem. Jeszcze, jeszcze ciągniesz, pamiętaj oponę. O dwa metry. Metr. Koniec. dwadzieścia dwa dziesięć, czyli najlepszy. Jednak fizycy nie kłamią. Fizyki nie oszuka, czyli masa ciała jednak równa się przełożenie na tą szybkość i tą siłę. Zapraszamy Sławka Toczka.
Widełki jak koledzy, mniej więcej sto trzydzieści kilogramów. I tą wagę zawsze tak trzymałem, jeszcze trzymam, nic więcej, nic mniej. Myślę, waga taka optymalna, żeby startować, sobie dać radę e, w zawodach.
No dobra, nie przeszkadzamy? Sławek Toczek, pięć lat, czyli sto procent starszy od Pawełka, który przed chwilą startował.
Ja jestem za gruby, co ty, ja nie dam rady. Co? Brzuch pewnie. Ja tam pompuję teraz.
Ciekawe, ja tak obstawiam tutaj nawet na rekord. Jak Sławek go dobrze ruszy, to jest takim pędzi wiatrem naszym. Może to wygrać. No zobaczymy. Uwaga. I jedzie, dobrze ruszył. Dobrze ruszył. Teraz Sławek, rozpędzasz, rozpędzasz bestię. Rozpędzasz szybciej, szybciej, szybciej. Nie jesteś u babci na pączkach. To, że masz pięćdziesiąt lat, to nie znaczy, że możesz tego... Teraz, teraz go masz! To będzie chyba najlepszy wynik, proszę Państwa. Co się dzieje? sześć metrów, pięć, cztery, trzy, koniec! I... dwadzieścia jeden sześćdziesiąt sześć, a więc Sławek Toczek, pięćdziesięcioletni facet pokonuje w tej konkurencji młodzież, ale jeszcze jest jeden młody, który mu może troszeczkę za... A nie jest nim Marcin Schabowski. Tutaj jeden z organizatorów. Masz smaka na Toczka.
Smaka na Toczka mam od dziesięciu lat.
<laughs> I co? Odmawia?
Czekam na zawody w Kościerzynie, żeby na jego terenie wygrać.
Rozumiem. No dobrze.
Uwaga. Start! I poszedł teraz. Idziesz, idziesz, już jest dobrze. Teraz go musisz bujać, bujać, bujaj go, bujaj go, dobrze, ta jedyneczka wciągnięta, lecisz. Dobrze, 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 teraz go spędzasz. Nie wiem, jak to będzie, ale czas chyba będzie dobry. Teraz spędza, pełna fyda. Trzy metrów. Cztery, trzy, jeszcze już jesteś, to sobie i koniec. I dwadzieścia dwa zero zero, a więc drugi wynik niestety, ten Sławek Toczek, przekleństwo jego, ale on polegnie, mówił, w Kościerzynie, na jego terenie.
Marcin! Marcin!
No pogotowie, nie?
Tomek Lademan, powtarzasz? Tak, Tomek Lademan powtarza. Gotowy? W specjalnej uprzęży. Uwaga, uwaga, Krzysiu Sobolski gotowy. I ruszył! Teraz idziesz! Dobrze, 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 teraz go ciągniesz, teraz go ciągniesz. Dobrze, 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 pędź go, rozpędzasz, rozpędzasz, rozpędzasz tą, rozpędzasz, jest dobrze. Oddychasz, oddychasz, połowę dystansu. Idziesz, teraz jest twój, teraz jest twój. Szybkość, siła jest, cztery metry. Trzy, dwa, jeden, stop! I dwadzieścia, trzydzieści, jest. Czy wygrał z Toczkiem? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Zobaczymy zaraz. A więc Tomek Lademan zwycięzcą pierwszej konkurencji. Koniec tira. Niestety Sławek Toczek z spuszczoną miną musi powiedzieć: cholera, za stary jestem.